Cześć, witajcie. Pokażę wam fajne, fajnego coś pychota. Fajne rewelacja. Dziś otrzymałem dziś takie fajne zestawiki, następnie dania. Chcecie skorzystać, chcecie spróbować takich dobrych dań? Zapraszam was. Naprawdę to się opłaca. Teraz wam pokażę, co otrzymałem. Jakie fajne danie. O, tu mam takie fajne danie. Yy, tu mamy tego. Yy, otrzymałem takie fajne danie. Bardzo smaczne. Ja już to jadłem, naprawdę rewelacja. Każdemu to polecam. Yy, tutaj, jak pokazywałem wam na tym, warto takie coś se zjeść. Bardzo zdrowe. Tu mamy taki fajny zestawik. Yy, o, fajny zestawik. Tu jest tego papryczka, mięsko, mięsko takie wołowe, ziemniaczki, wszystko taki cały pełen zestaw. No, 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 dziś wjechał taki pełen zestaw do mnie, co najmniej taki w tych, w tej paczce się kilka tych zestawików było, ale no, wiadomo, no, to są takie dania full wypas, naprawdę smaczne, naprawdę rewelacja, aż warto jeść, no. Ja takie zestawiki mam, no, no cały czas, nie? No, mam takie zestawiki cały czas, ale no, no warto sobie takie coś zjeść, no, tam można sobie coś takiego zjeść, coś na ciepło, no. Ja już to taki zestawik już jadłem, warto zjeść. Ktoś jakby chciał sobie to zamówić, to ja wam pokażę tutaj. Mamy, mamy tu numer telefonu, tu jest nazwa, nazwa tego i można se tu zadzwonić, zjeść takie coś. Można sobie takie coś zamawiać.
I wiadomo, no to, to jest, to jest, to jest takie coś, że można sobie zamawiasz, płacisz i masz to takie o do domu. Do domu ci przywożą, masz, fajne, opłaca się takie coś, no. No, a ja mam taki o zestawik, właśnie o, zaraz sobie jeszcze to będę, dzisiaj sobie zajadał, jeszcze będę, ale naprawdę rewelacja, warto sobie takie coś zjeść. No, bo tu jest tego papryczka, papryczka, mięsko, ziemniaczki, no, no taki, taki gularzyk. Taki, taki gularzyk z sosikiem, no. Warto zjeść, warto zjeść, no. Także z was zapraszam do tego, jeśli ktoś by sobie chciał kupić, ktoś takie coś, to naprawdę, no. No, to naprawdę warto takie coś zjeść, no. To jest tak zwana fajne, smaczne, idealne. A ja teraz sobie właśnie będę kosztował. No, teraz sobie właśnie będę kosztował. Tu są właśnie takie o, na ciepło. Na ciepło fajne. To są takie właśnie ten z tego zestawu tutaj dałem, podgrzałem i teraz widzicie, jak to jest na ciepło. Tu jest takie o mięsko. To jest takie mięsko. O. Takie mięsko jest z tego zestawu, co ja teraz pokazywałem przed chwilą. Teraz będę kosztował. Teraz będę kosztował. O. Mamy takie o. Tam też jeszcze w środku były te kluski śląskie. Teraz jemy sobie. O. Pychota. O. No, rewelacja. Aż palce lizać. S- bardzo smaczne, war warto takie coś sobie zjeść. Yy, ten, mamy tu ogóreczek, wszystko, pychota, smaczne. Kto by chciał sobie coś takie coś zakupić, warto se to zamówić.
Bo naprawdę rewelacja. Sosik, papryczka, ogórek. A do, do, do tego jeszcze jest kluski śląskie. Pychota. Papryczka to jest tak ogólnie, że to jest tak jako, jako to jest surówka z ogórkami takimi. Ale warto zjeść. O, teraz sobie koszuj, będziemy, próbujemy mięsko. O. Smaczne. Warto zjeść. To tyle. Zapraszam do kolejnego mojego filmu.